Zaczynamy kolejny odcinek, szorcik numer 3. Bardzo często zadajecie pytanie, jakie buty do biegania są najlepsze i mam na to odpowiedź. Uważam, że większość butów dostępnych na rynku robi ludziom krzywdę. Buty do biegania, które mają amortyzację i są na przykład stworzone dla pronatorów lub supinatorów, to buty, które tylko pogłębiają nasze wady postawy i pogłębiają nasze problemy w obrębie stóp. Z mojego punktu widzenia najlepszymi butami do biegania są takie buty do biegania, które nie mają zbyt dużej amortyzacji, a przede wszystkim mają zerowy drop, czyli bardzo, czy w zasadzie żadną różnicę pomiędzy piętą a palcami. Zerowy drop, buty minimalistyczne, buty, które są wygodne, to buty, które są najlepsze dla naszego ciała. Ale żadne buty do biegania nie spowodują, że będziemy chronić się przed kontuzjami i że unikniemy różnego rodzaju bólów. Co nam z kolei zagwarantuje pełen komfort biegania? Otóż to zagwarantują nam odpowiednio silne mięśnie stawy, które możemy wzmocnić, robiąc konkretne ćwiczenia i najlepszym ćwiczeniem, najbardziej naturalnym jest po prostu chodzenie na bosaka. Ale bardzo ważne też jest to, aby odzyskać pełną mobilność stawu skokowego i pełną ruchomość naszych stóp. To możecie uzyskać poprzez robienie oczywiście określonych ćwiczeń. No i tutaj polecam na tak zwane ćwiczenie chwytne stopy. Polecam też rolowanie stopy, polecam po prostu pracę nad dużym przywodzicielem palucha. Tak to się nazywa? Nad palcówką trzeba <laughs> pracować. Co zatem robić, aby przywrócić naszym stopom pełną sprawność? Na samym początku polecam chodzić na bosaka. Najpierw możemy zacząć od chodzenia na bosaka po domu. Jeżeli macie taką możliwość, to oczywiście polecam chodzić na bosaka po trawie. Kolejnym ćwiczeniem to wprowadzenie do swojego życia butów minimalistycznych. Najpierw w tych butach powinniście chodzić, a dopiero później biegać. Dobrze jest wprowadzać stopniowo te buty do swojego treningu, czyli jeżeli do tej pory biegaliście w butach, które są mocno amortyzowane i mają dużo technologii, no to nie możecie od razu przesiąść się na buty minimalistyczne, bo to jest niemal pewne, że będziecie mieć kontuzję. Co zatem robić? Chodzić w butach minimalistycznych przez nawet 2 miesiące i po tych 2 miesiącach stopniowo wprowadzać buty do biegania. Czyli jeżeli do tej pory biegaliście 40 km tygodniowo w butach mocno amortyzowanych, to od kolejnego tygodnia wprowadzacie zasadę 10 stopni i biegacie w tych butach mniej więcej 4 km. Przepraszam, 10%. Z czasem można ten czas spędzany w butach minimalistycznych zwiększać. No i tyle. Polecam świadomą pracę nad zwiększeniem ruchomości swojej stopy. Możecie to osiągnąć dzięki rolowaniu, dzięki mobilizacji swojej stopy. I te ćwiczenia zaprezentuję na stronie trenerbiegania.pl w przyszłym tygodniu. Będą oczywiście okraszone zdjęciami. Jeżeli macie pomysły na kolejne odcinki, pytajcie, ja jestem do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia.